Lego Mocek pod kartę Lego Vol trzy. Saszeta już w mych rękach i zobaczmy, co mamy w środku. Znowu inkwizytorzy. O, ale tego to mam pierwszy raz. Joba. Mm, mm, to jest dobre. Wow, i komiksi. Której karcie zbuduję mocek? Czas więc usunąć poprzedni i opowiedzieć o nowym. Znów podstawa osiem na osiem, tym razem z zaczepami. Oczywiście szybkie, duże elementy do stworzenia szybkiego, dużego tła. Raz i dwa, plus jeszcze takie drzewo. Albo nie, zanim drzewo, to jeszcze to. Zaczepy, by przełamać jakąś tą nudną przestrzeń z tyłu. Przytwierdzam jeszcze górę. Zastanawiacie się pewnie, jak zamontuję zdjęcie, to uwaga. Cyk, cyk i pięknie się trzyma. Fabuła! Akcja ma miejsce na planecie, gdzie wyjątkowo nic się nie dzieje. Jedyne, co można zrobić, to wybrać się poza nią. Mamy tutaj panią młodą. Yy, gdzie jest pan młody? Nie pytajcie, są dwie opcje. Chyba za bardzo świętował. Która przyszła właśnie z pieniędzmi za ślub, by tą planetę opuścić, kupić jakiś przybytek poza nią. A kimże jest sprzedawca? <gasps> Czy to Obi-Wan miodownik?